Witaj, jestem Bartek C.
I tata siemanko w kolejnym odcinku z Squad Busters.
Busters. Dziś mamy do
Przetestowania nowe postacie, którymi są.
Poco,
Zobacz, nie, tu, tutaj ci to nic nie da. Zamknij, graj i powiedz, jakie są postacie do wybrania.
Poco i Rose.
I pułkownik Ruffs można teraz odpalić. I jedziemy. Bez tego mnożnika.
Jednego.
Nie, bo będziesz miał dwa razy ciężej grę. Odpalaj. Zagraj dwa tysiące, dawaj, odpalaj. Jak odpalasz mnożniki, to pamiętajcie, że macie dużo cięższą grę niż normalnie.
Aha.
Bo inni gracze też odpalają ci lepsi w tym momencie.
Czyli tak pierwszy raz gram na takim poziomie.
Północna kostnica i starcie mega bossów i jest Poco i Ruffs.
Coś chyba fajnego.
I teraz Bartek musi mądrze zaraz to zakombinować. Jedziemy. Tylko weźmiesz pierwszego sobie goblinka, żeby mieć golda. Zbierasz golda. Bo musi być na skrzynki.
Wiem, tylko chciałem tego.
Dawaj golda. Bierz, bierz szybko. Bierz, bierz te buty, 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 buty. Chłopie, buty. Butów zapomniałeś. Skrzynka. Jedziesz, masz Poco na ulepszonym poziomie. Ruffsa. I ulepszył ci razu, patrz, już masz goblina na wyższym poziomie. Lecisz dalej, skrzynki kolejne, dawaj, jedziesz. Poco był.
A ja wolę wiedźmę, żeby ona też coś robiła.
Ale to musisz robić fuzję, żeby nie wydawać. Wziąłeś sobie teraz kogo? Nie atakuj, jesteś na tym, najsłabszy. Jeszcze musisz sobie zbierać rzeczy. Zbierać golda. Czyli załatwiać postacie. Bierz sobie, mogłeś pójść po kolejne skrzynki. Teraz widzisz, pomnożyłeś dużo postaci, trzeba mieć dwadzieścia. Eee, no to dawaj, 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 dawaj. Dawaj go załatwiaj.
<laughs> Ale ja się ciężko czuję.
Masz mało życia. Teraz szybko zginiesz. Musisz szybko iść skrzynkę łapać jakąś. Poco. I bierzesz dalej. Graj, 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 tu nie ma co stać. Jak stoisz, to przegrywasz. Raz roz, rozwal tego dużego Franka. Zbierz sobie buty. Buty, buty.
Mam buty.
Buty z tej skrzynki niebieskiej. Trzeba sadzić cały czas, patrzeć ile buty. Jak tracisz prędkość, to cię dojadą. I łapiesz szybko, kolejna skrzynka. I bierzesz sobie tego zwykłego. O, dokładnie tak. Rozwalasz typa. Bierzesz sobie armatę, bo to ci jest niepotrzebna. Tak, żeby coś tam robiła. I kolejne szybko postacie załatwiasz. Omijasz na razie ludzików. Łapiesz sobie spokojnie. Rozwalaj E M S, tylko żeby nie być innej fali. Tak pan jak z Brawl Starsa. Że jakiś...
Wiem.
Szybko skrzynki. Musisz rozwalić tego, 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 tego. Jak on miał?
Frank.
Nie, tego małego takiego. Mortisa.
Multi.
Bierzesz szybko golda. Łap golda. Dawaj, Bartek. Góry, góry. Mijaj typa. Mijaj typów. Nie wchodź w ogóle z nimi. Użyj błyskawicy.
<laughs> Nie ogarniam.
No, no nie omijaj, walcz, buta masz, masz mało. Właśnie to trzeba wszystko, Bartek, ogarniać. Musimy mieć prędkość, nie możesz tak chodzić teraz, bo już tracisz automatycznie, widzisz? Już na, na pozycji straciłeś, rozwalaj szybko, ładuj sobie buta. Rozwalaj Ems. Rozwalaj Mortisa z tego, z tego jak wyszedł sobie. Podnieś to szybko tego golda. Dobra, rozwalaj Ems. Poszukaj kolejnej skrzynki na górze. Błyskawicę rzuć. Czemu ty się pchasz w niego? Nie pchaj się w niego, widzisz, że ma przewagę. Uciekaj. Szukaj skrzynki. Szukaj skrzynki, zbieraj gemy. Rozwalaj te postacie szybko. Ty na lewo szybko musisz jechać. I gemy musisz zbierać, bo przegrasz.
Wiem, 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 wiem.
Rozwalaj szybko ich. No, mam, masz nadzieję, że masz handlarza. Zbieraj te gemy, bo ci podleci typ, zabierze ci wszystko i tyle będziesz z nich miał.
Oj, oj.
Oj, zaczyna się robić to, co u mnie kiedyś. Ruffsa mogę wziąć, ulepszyć. Ruffs ma dobry atak.
Coś mi się ja.
Tak jest. Za dużo się dzieje na mapie. siedemnaście sekund. Ja to właśnie tutaj tak mamy. Czasami dziesięć sekund. Gemy, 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 gemy. Zbieraj gemy, na lewo gemy. trzy, dwa, jeden. Dobra, piątka.
<laughs> Nawet, nawet postaci w ogóle nie widziałem.
Finish. Lagi były. Lagi się zrobiły, proszę Państwa.
Piąte miejsce jest ok.
Nie jest dobrze. Bartkowi się udało. Ruffs, Poco przetestowany. Ruffs po prostu
Ciężko.
ciężko, nie? Dużo się rzeczy dzieje, dużo potworów i na, to, na tą mapę bardzo przydatny jest Bo. Bo on z...
Wziąłem bo.
ale zadaje dużo obrażeń potworom.
Aj, nie gadam za bardzo grę. Próbowałem coś tam zrobić dobrego.
Ale dobrze ci poszło, nie gadaj.
Co dużo jaki tata gadał, się zestresowałem.
Możemy sobie odpalić nowe postacie, kupić. Kupujemy sobie nowe przebranie.
Do wilkołak najfajniejszy jest. Ten po prawej jest taki dziwny.
Przebranie ciężki.
<laughs> Da.
Odpalamy.
On jest chociaż fajny.
Wyposaż.
Ten po prawej jest taki dziwny. Do kupy.
Ale chyba możemy go wziąć jeszcze. Tego maga.
Eee.
Bierzemy? Bierzemy. To jest nowe, fajne. Mamy domyślnego. Teraz jest taki. Wow.
Mamy prawie wszystkie skiny do postaci? Nie, nie mamy wszystkich skinów.
Mamy jeszcze tysiąc biletów. Na zakończenie sezonu dostaniemy sześćset. Więc będzie jeszcze ok.
Uliczna magia.
A tu jeszcze wpadnie. Aktualnie jesteśmy trzydzieści któryś dopiero. Czwarci.
pięć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy pucharki.
Patrzcie, kto, jak gość ma pasę. Dwa, dwa, pa...
dwieście dwadzieścia trzy, a są typy, którzy mają trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery Alakazam.
Ale na trzydziestym szóstym. Ale na trzydziestym szóstym miejscu. Na... Nad tobą.
No trzy tysiące, ale ten ma trzy tysiące.
Jak?
No spójrz, typ ma trzy tysiące dwieście. trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery.
Co jest? A ile mam meczy?
cztery tysiące sto. A te Krzyś ma siedem tysięcy. Krzyś jest kozacki, kozakiem, jeśli chodzi o granie. Pod nim typ ma sześć i pół tysiąca, mamy tylko trzy tysiące. Aktualnie trzy tysiące siedemdziesiąt siedem. Więc też dużo, niedużo. Passa top siedemdziesiąt osiem.
Dobrze jest.
Dobrze jest.
Setna mogłoby być, ale też jest okej.
No nic, będziemy niedługo już pewnie przetestowaliśmy nowe dwie postacie. Franka to się przetestuje ogólnie, jak będą wymaksowane. Trzeba będą na trzy gwiazdki. Skin do Poco zaraz będzie. Dwa skiny kupione.
I będziemy jeszcze zapraszali do znajomych.
Zapraszamy do znajomych, BARTEX i Wielki Tata, twoje I D gracza, zapraszamy. Pewnie niedługo zrobią duosy, truosy oraz inne po prostu tryby, więc będziemy sobie wspólnie grać.
Tak?
A my co? Widzimy się w kolejnych nowych rzeczach Squad Busters, jak coś nowego dorzucą.
Tak, łapka w górę i komentarz.
I widzimy się.